Mam pytanie. Pamiętacie, co wtedy stworzyłem tego sportera? Dokładnie w tej grze. No. No więc dzisiaj gramy w tę grę, ale na telefonie, żeby sobie przetestować. Który to był samochodzik? O, czerwony. Ten, sporter, no. Super to brzmi. Kurde, on nie ma PvP. A ty masz, ziomuś? Gonimy Civica. Goniłem nie, dogoniłem. Boże, po prostu ja nie mam tego. Jak to się włączało? Oh my god. Chyba w ustawieniach. PvP włączony, no dobra. Nie mogę się zderzać. Tylko czy inni mogą się zderzać? To jest pytanie. Co prawda moje autko, no to... No fajnie wygląda. Ej, ty ziomuś. Ty się chcesz zderzać? Jakim cudem on jest szybszy? Czyli nie chcesz. Tak, ten się zderza, uhu. <laughs> Oh my god. Ta gra jest super. <clears throat> <clears throat> I ciekawe, co to ma być. Tu jest tu. No, to jest to wiemy, widzowie. To moje auto musi przeżyć. Aha. Moje autko musi mieć powolną prędkość tego. No, już troszeczkę się zniszczyło. Ludzie. Powolna prędkość, no to kaski dostajemy troszeczkę. Kolejny pojazd, dobra. Nie no, tak to ja mogę się bawić. Jeszcze teraz ulepszyć to wszystko. Oh my god, jakie to będzie dobre. Tutaj coś jeszcze jest. Tu mniej osób. Magnesy. A, to jest to. No jedziemy sobie. <clears throat> Dobra. My Sporter tam sobie czeka. Chyba. No. Tutaj gdzie to się włącza?
Na górę. A. Czekajcie, dajcie mi wyjść. Teraz moim sporterem sobie podjadę trochę do tyłu, żeby dłużej jechał, żebym więcej hajsu za niego dostawał. To jest główny mój zysk z tego auta. Kaska. Potem ulepszenie kolejnych. Powolno. Okej. Mój sporter jedzie w końcu, czy nie? Chyba nie. A nie, dobra, już troszeczkę rozwalony. <laughs> Nie zauważyłem go. <clears throat> O, wejście jest. Bum. I to jest najlepsze, że tutaj chyba można w nieskończoność. Nie, dopóki części nie znikną. No już i tak nic nie dostaję, więc... No tak jakby części już nie zostały. Dajmy innym szybko oczywiście. Bo jestem bardzo miły. Właśnie coś zostało, nie? <clears throat> Idealnie. To jest to gówno. Troszeczkę gówno takie. Jak to dobrze skręca, zobaczcie, ja tak chciałem w ostatniej chwili. Zręcznym, jakbym chciał sobie wjechać. I dobra, teraz na wstecznym. Dobra, czyli to tak działa. Tam. Tam to się skończyło ten zysk. Tak. No to wiecie co. Ja w ogóle wyciszyłem. To tak pięknie brzmi. Pyk i rozwalamy jak w BeamNG Drive. Pyk. Przepiękne autko, zobaczcie. <laughs> Teraz sobie jeszcze skoczymy w górę.
No to dziadostwo. Kółko nam się lekko zepsuło, ale to nie jest problem. Koła nam się psują na co dzień. Więcej razy niż teraz mi się zepsuło. Bardziej. 6 MPH. <clears throat> Ziomuś, patrz, jaki Spartan tutaj wjeżdża. On nie ma PvP włączonego. Się nie chce zderzać, ale pewnie chce się zniszczyć. W sumie po stanie jego auta to widać, że chce się zniszczyć. No, po stanie mojego nie za bardzo. Nie jest w najgorszym stanie, oczywiście. Jest raczej w najlepszym. Się rozpędzamy i walimy w drzewo. No i jest dobrze. No, trzy koła, ale może jechać. Najważniejsze. To auto jest praktycznie niezniszczalne. W takim sensie, że co mu nie zrobię, ono i tak jedzie. Jest cudowne. A w tył jeszcze. Takich aut to ja właśnie szukam. No, teraz może być problem z jazdą. <clears throat> Teraz w komis wchodzimy i patrzymy. Dobra, to nam się odblokowało. Mamy 12 tysięcy. Na to nie stać nas. Kij. Tego mamy już. Ten wózek golfowy <laughs> z dynamitem. Nie no, to wygląda jak dynamit. Polonez. <laughs> Jeepa mamy. Figuj. Polub i dodaj do ulubionych. Dobra, o to chodzi. Tu bierzemy tego FNAFa. <laughs> Nie Fiata, FNAFa. Dobra, i trzeba troszeczkę zarobić na życie, żeby kupić kolejne auto i potem się ścigać i jeszcze więcej zarobić na życie. Wiecie, to jest mój plan.
No, lekko przetarty. Kto by chciał kupić? Zderzak połamany. Ale ja się dziwię, że takie dobre gry są na Robloxie. Kto by chciał kupić lekko przetarty? Lekko przetarty Fiat 500. Można mówić też FNAF. Ta, bez kolizji. Mój samochód jest bez kolizji. Tamten to w tragicznym stanie. Przepraszam, co pan robił z tym samochodem? Się pytam. <laughs> Mój jest świeżo z salonu. <laughs> Kurde, zaraz wypadnę. Już najpierw to trzeba się zniszczyć. Nie jeżdżony. <laughs> Wymagane 4000 części ponad. 6000. Bla, bla, bla. Co? Ja mogę się chyba tutaj rozpędzić? Nie no. Ja... Po co mi winda? Ja mam automatyczną windę, czyli auto. Automatyczne auto. Żeby tylko nie walnąć w ścianę. Tyłem. No, tył lekko uszkodzony, co prawda. <clears throat> Spadliśmy na przód. <clears throat> Obracamy na autko jak nowe. Nieśmigane z salonu prosto. No, to najważniejsze.
All my fellas. All my fellas.